Zima to nie jest taki okres sprzyjający remontom statków.
To prawda, tym bardziej bardzo się cieszę, że akurat miesiąc styczeń pod względem remontów oczywiście mógłby jeszcze być znacznie lepszy, ale nie należy do najgorszych w historii Gryfii. Nie możemy narzekać. Na tą chwilę nasz największy dok ma obłożenie właściwie do połowy, do końca prawie że kwietnia. Na mniejszych, na trójce i na pontonach też nie możemy narzekać na brak pracy.
Remont klasowy to związany z odnowieniem klasy. Yy, oprócz tego wszystkie prace, które wymagają takiego remontu, są przejrzane, czyli prace maszynowe, prace, prace kadłubowe. Widzimy tutaj, że statek jest poddany konserwacji. Oprócz tego bardzo istotnym elementem, na który zrobiliśmy na tej jednostce, to jest system wód balastowych, który zgodnie z, z dyrektywą unijną musi być przeprowadzony na większości jednostek pływających poza naszymi akwenami. Już robimy szósty z kolei taki, taką adaptację systemu wód balastowych, uzdatniania tych wód balastowych dla różnych armatorów z różnymi projektami i z różnymi biurami projektowymi.
To jest najważniejsza inwestycja od wielu lat, tak naprawdę od dziesięcioleci, jeżeli chodzi o, o, o Gryfię. Mówimy o zastąpieniu doku, który traci swoją klasę w tym roku. W tej chwili na nim jest jeszcze okręt, ale to już jest ostatni okręt, który na tym doku stoi. osiemdziesięcioletnia jedynka odchodzi do lamusa. W zamian za ten dok od kilku miesięcy prowadzimy prace związane z zainstalowaniem na terenie Gryfii doku pływającego, który będzie parametrami technicznymi większy niż dok numer pięć. Czyli ten dok, na który mamy w tej chwili największe zapotrzebowanie. Chcemy zwiększyć potencjał Gryfii, chcemy wejść w sektor, który na dzień dzisiejszy jest dla nas niedostępny. Jako ciekawostka, no, ponad pięćdziesiąt procent statków P Ż D morskich są dziś, jest dzisiaj poza zasięgiem Gryfii ze względu na swoje gabaryty.